Witam serdecznie i zapraszam na przegląd wydarzeń maja. Maj to czas wielu rocznic ważnych dla nas. Zacznijmy od trzeciego maja. Nie zasypujmy chrześcijańskich źródeł śmieciami współczesności, apelował kardynał Kazimierz Nycz trzeciego maja właśnie w warszawskiej katedrze świętego Jana Chrzciciela. W święto Matki Bożej Królowej Polski, podczas którego obchodzona jest także rocznica uchwalenia Konstytucji trzeciego maja, metropolita warszawski przewodniczył Eucharystii. Konstytucja trzeciego maja była wielkim dziełem, fundamentem budowania państwa sprawiedliwego, bezpiecznego i nowoczesnego. Niestety nie zapobiegła rozbiorom, choć była dobrym lekiem, to za późno podanym ciężko chorej Rzeczpospolitej Szlacheckiej. Pomogła jednak przetrwać sto dwadzieścia trzy lata rozbiorów, gdyż była fundamentem tożsamości Polaków podzielonych między trzech zaborców. A czwartego maja odbył się pogrzeb profesora Władysława Bartoszewskiego. E, przypomnijmy, że w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku został odznaczony medalem Sprawiedliwy wśród Narodów Świata przez Instytut Yad Vashem w Jerozolimie. Był także honorowym obywatelem państwa Izrael, a w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku otrzymał Order Orła Białego. Kolejna rocznica to siedemdziesiąta rocznica zakończenia drugiej wojny światowej w Europie oraz tego dnia właśnie obchodziliśmy Narodowy Dzień Zwycięstwa. Z okazji tych właśnie obchodów na placu Marszałka Józefa Piłsudskiego w Warszawie odbyła się uroczysta zmiana warty przed grobem nieznanego żołnierza, a także z tej okazji wojsko zaprezentowało sprzęt, którym dysponuje, a także kilka historycznych pojazdów wojskowych. Jestem pod wrażeniem mądrości i skromności papieża. Czytam wszystkie jego przemówienia. Jeśli papież będzie tak robił dalej, to wrócę do Kościoła katolickiego, tak oświadczył prezydent Kuby Raul Castro po spotkaniu z włoskim premierem Matteo Renzim w Rzymie. Wcześniej został przyjęty w Watykanie przez papieża Franciszka, któremu dziękował za zaangażowanie, zaangażowanie w sprawę poprawy stosunków między Kubą i Stanami Zjednoczonymi. Castro przyznał, że należy do partii komunistycznej, która nie przyjmowała w swe szeregi ludzi wierzących, ale obecnie wykonano już w tej kwestii kroki naprzód. Zarówno Raul Castro, jak i jego brat i poprzednik Fidel Castro zostali w dzieciństwie ochrzczeni i zdobywali wykształcenie w szkołach katolickich na Kubie. A Kubę ma odwiedzić Ojciec Święty Franciszek od dziewiętnastego do dwudziestego drugiego września. Będzie przebywał w Hawanie, odwiedzi także półmilionową miejscowość Holguín oraz Santiago di, di Cuba, gdzie znajduje się sanktuarium Matki Bożej Miłosierdzia del Cobre. Stamtąd papież Franciszek odleci do Waszyngtonu. Maj to także kolejna rocznica zamachu na Ojca Świętego Jana Pawła drugiego, trzydziesta czwarta rocznica.
Na placu Świętego Piotra w Watykanie jest płyta, która upamiętnia to wydarzenie z trzynastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Jeżeli ktoś z Państwa nie wszystko wie o tym zamachu, to warto przypomnieć, że miał miejsce, dokonał się co do minuty dokładnie o tej samej porze co objawienia Matki Bożej w Fatimie o godzinie siedemnastej dziewiętnaście, a jedna z kul wystrzelonych do Jana Pawła drugiego trafiła w kobietę uczestniczącą w audiencji. Była to Amerykanka polskiego pochodzenia, urodzona w Wadowicach dokładnie tego samego dnia i roku, co Karol Wojtyła. Na tym placu papież Franciszek siedemnastego maja z udziałem tysięcy wiernych podczas mszy świętej ogłosił świętymi cztery zakonnice żyjące w dziewiętnastym, na początku dwudziestego wieku. Były to dwie Arabki palestyńskie, Maria, czyli Mariam Boardi, karmelitanka bosa, i Maria Alfonsyna Daniel Gatas, założycielka Zgromadzenia Sióstr od Najświętszego Różańca, a także Włoszka Maria Krystyna Brando, założycielka Zgromadzenia Sióstr Ofiar Wynagrodzicielek Jezusa Sakramentalnego i wreszcie francuska Joanna Emilia de Villeneuve, założycielka Zgromadzenia Sióstr od Najświętszej Maryi Panny Niepokalanie Poczętej. Dodajmy, że na mszy kanonizacyjnej wśród oficjalnych gości był, był między innymi Mahmoud Abbas, prezydent państwa palestyńskiego. Premier, który jest katolikiem, zapewnia, że dla Kościoła nic się nie zmieni. Tak miał powiedzieć arcybiskup Diarmuid Martin po referendum, w którym sześćdziesiąt dwa procent Irlandczyków opowiedziało się za legalizacją małżeństw homoseksualnych. Metropolita Dublina wyraża obawy, że może być jednak inaczej. Jego zdaniem ustawodawca powinien wprowadzić pewne ograniczenia do nowego prawa, gdyż, tu cytat, małżeństwo zawierane w kościele jest jednocześnie małżeństwem cywilnym i para gejowska, której proboszcz by go odmówił, mogłaby odwołać się do sądu, oskarżając go o dyskryminację. Myślę, że z podobnymi sytuacjami będziemy mogli i my kiedyś mieć do czynienia. Irlandia jest czternastym państwem w Europie i dziewiętnastym na świecie, w którym osoby tej samej płci będą mogły legalnie zawrzeć związek małżeński. Przypomnijmy, że podczas spisu powszechnego nie tak dawno, w dwa tysiące jedenastym roku, katolicyzm jako swą religię podawało osiemdziesiąt, ponad osiemdziesiąt cztery procent Irlandczyków. Skutecznego jednoczenia Polaków wokół spraw najważniejszych dla Polski. Takie życzenia na ręce prezydenta elekta złożyli biskupi z prezydium Konferencji Episkopatu Polski. Większość rodaków, w tym także młodzi, łączą z pańską z pańską prezydenturą wiele nadziei, napisali w liście gratulacyjnym przekazanym nowo wybranemu prezydentowi Rzeczpospolitej Polskiej Andrzejowi Dudzie członkowie Prezydium Episkopatu Polski, arcybiskup Stanisław Gądecki, arcybiskup Marek Jędraszewski i biskup Artur Miziński. Biskupi wyrażają nadzieję, że nowemu prezydentowi uda się osiągnąć porozumienie w obliczu najtrudniejszych wyzwań. Wreszcie pod koniec maja odbył się kongres Nowej Ewangelizacji. Jak powiedział ksiądz biskup Edward Dajczak na zakończenie, to nie jest koniec, to jest dopiero początek. Udzielił błogosławieństwa wszystkim uczestnikom trzeciego już Kongresu Nowej Ewangelizacji. W tym roku ten kongres odbył się w Skrzatuszu, w diecezji koszalińsko-kołobrzeskiej. Ogólnopolskie spotkanie pod hasłem Skarb w roli było poświęcone ewangelizacji środowisk wiejskich. Wzięło w nim udział około pięciuset ewangelizatorów z całej Polski. Podczas kongresu wiele uwagi poświęcono właśnie pobożności ludowej. Kościół jest coraz bardziej zainteresowany doświadczeniem, jakim jest pobożność ludowa i mówi o niej z coraz większym szacunkiem, powiedział na kongresie biskup Grzegorz Ryś. Ta informacja kończy nasz przegląd. Dziękuję bardzo. Wszystkich widzów telewizji Lumen zapraszam na nasze kolejne spotkanie. Do zobaczenia.